Witamy Państwa w kolejnym odcinku naszego programu.
Hmm.
Hmm. Hmm. I cisza.
Hmm.
A dlaczego cisza? Ponieważ nie.
Ponieważ nie mamy nic do powiedzenia? Mamy dużo.
Chcieliśmy powiedzieć bardzo dużo rzeczy, ale... To może nie. Może zacznijmy od tego, co chcieliśmy powiedzieć.
Nie powiemy.
Ale co chcieliśmy powiedzieć? Powiedz. No to, to powiedz, to powiedz. No.
A, taka zamiana.
Chcieliśmy powiedzieć o, o przedstawić Państwu, jak, manipulowa- jak, jak media manipulują informacją. Na przykładzie czego?
Yy, punktem <laughs> wyjścia.
<laughs> Punktem wyjścia. A czemuż to?
Punktem wyjścia do dzisiejszego odcinka była debata sejmowa z szesnastego września dwa tysiące piętnastego roku dotycząca uchodźców. Na przykładzie wystąpień pani premier Ewy Kopacz, pana prezesa Kaczyńskiego chcieliśmy przedstawić, w jaki sposób przekazywane są informacje w głównym wydaniu głównego programu informacyjnego telewizji publicznej, czyli
Wiadomości, wiadomości w telewizyjnej jedynce. No niestety, nie udało się. A dlaczego się nie udało? A dlatego się nie udało, ponieważ szukaliśmy tych informacji, tych, tych wiadomości na głównej stronie Telewizji Polskiej i co? Niespodzianka, akurat tego wydania nie ma.
tego jednego, jedynego.
Tego jednego, jedynego.
Z szesnastego września dwa tysiące piętnastego roku nie ma.
Tak.
Z dziewiętnastej trzydzieści, bo to trzeba z dwunastej, dwunastej i z piętnastej, tak.
Tak, tak. Jest, jest z godziny dziewiątej bodajże i, i, i z dwunastej, nie, z dwunastej i z piętnastej, przepraszam bardzo, z dwunastej i z piętnastej o dziewiętnastej trzydzieści widocznie wiadomości nie było. Odszukaliśmy program telewizyjny. Te, w programie telewizyjnym wiadomości były. Na T V P tych, tych, tego wydania nie ma. Dlaczego? Nie wiemy. Wysłaliśmy zapytanie, czekamy na odpowiedź. E, szukaliśmy też w innych przeglądarkach internetowych. Niestety nigdzie nie udało się znaleźć tego wydania wiadomości. Mało tego, szukaliśmy również tekstu wystąpienia pani premier Ewy Kopacz na stronie sejmowej. Również nam się nie udało. Nie,
Co więcej, wpisując w wyszukiwarkę w, w, właśnie szesnastej, debata szesnastego dziewiątego dwa tysiące piętnastego wychodziły wypowiedzi pana Kaczyńskiego, pozostałych posłów, którzy się wtedy wypowiadali, natomiast pani premier Ewy Kopacz nie był, nie, nie znaleźliśmy wystąpienia.
nie znaleźliśmy.
Było, było to drugie jej wystąpienie już po wystąpieniu pana prezesa Kaczyńskiego, to zatytułowane Furia premier Kopacz, natomiast nie było tego w formie ataku, natomiast nie było tego pierwszego.
Tak. Tak. W formie ataku.
Chcieliśmy Państwu pokazać na przykładzie właśnie tego wydania wiadomości z szesnastego września, jak, jak ten program był przygotowany, jak, jak, w jaki sposób było zmanipulowane te, zmanipulowane te wypowiedzi. Chodziło o to, że wypowiedzi pani premier Kopacz w, kon, w, kontra, w kontrze do wypowiedzi pana Kaczyńskiego lub odwrotnie, wypowiedzi pana Kaczyńskiego w kontrze do, do pani Ewy Kopacz w świetle pozytywnym przedstawiał ten materiał panią premier, a w świetle negatywnym
Mhm.
pana Kaczyńskiego. Na tym, na tym, na tym polegała, polegała cała ta manipulacja, abstrahując od sedna zupełnie tematu. Ta, w taki sposób były dobrane te wypowiedzi, żeby właśnie pokazać, że to, co mówi pani premier Kopacz, jest cacy, jest super, to, co mówi pan Kaczyński, jest B, bo używam słownictwa takiego dziecięcego i, yy, i się nie nadaje.
Tak, tak. No mamy, to jest doskonały przykład tego, jak, jak telewizja, jak media potrafią zmanipulować przekaz i zmanipulować, nawet manipulować naszymi uczuciami, naszymi, na, naszym poglądem. Uważam, że jest to, jest to dużym nietaktem brak tego wydania wiadomości.
Jeżeli Państwu udałoby się gdzieś znaleźć, to bardzo prosimy o podesłanie linku, linka yy,
Tak. Bo jedynie w tym momencie, po długich poszukiwaniach, znaleźliśmy pierwszą, pierwszą wypowiedź pani premier na portalu bodajże w polityce, w polityce kropka p l.
w polityce kropka p l, tak.
Tam, jedynie tam znaleźliśmy tą pierwszą wypowiedź pani, pani premier w formie wideo jedynie.
W formie wideo.
E, oczywiście jest też do, do obejrzenia odpowiedź, czy komentarz, czy wypowiedź pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. E, I jest też komentarz pani Ewy Kopacz, ale to już jest bardziej atak na pana Kaczyńskiego, atak tak naprawdę furii, to państwo sami sobie ocenią. Natomiast tak jak tutaj kolega mówi, jeżeli państwo znajdziecie gdziekolwiek w przestrzeni internetu wydanie, wydanie wiadomości z dnia szesnastego września dwa tysiące piętnastego roku z godziny dziewiętnastej trzydzieści, gorąco zapraszamy i zachęcamy do tego, by podać nam w komentarzach link albo napisać, gdzie możemy to znaleźć.